Hej, mówi Angelus, witam was na kanale Pasjonatów Gamingu. Dzisiaj chciałbym przedstawić wam grę Magic The Gathering Arena, a dokładniej chciałbym opowiedzieć trochę dla początkujących, jak wygląda rozgrywka, czym się tutaj zajmujemy yy, i na co warto zwrócić uwagę na początku. No to przejdźmy może przez ustawienia menu, bo to jest yy, na początku zawsze interesujące. Mamy tutaj główne menu, w którym pojawiają się nasze nagrody. Po zrobieniu misji dostajemy złoto i expa. Codziennie nowa nagroda pojawia się, jeśli jest wolne miejsce, więc warto codziennie zaglądać, żeby taką nagrodę zrobić, bo dzięki temu mamy właśnie darmowe złoto, darmowe expy i możemy sobie na, nabić trochę więcej kasy, dzięki czemu mamy też możliwość zagrania drafta za darmo. Tutaj są y, nagrody, które się pojawiają raz na tydzień. Jest ich piętnaście. Po zrobieniu dostaje się tylko expa i to takie jakieś urywki albo karta od czasu do czasu, więc nie warto tego później robić, ale przy okazji y, zawsze, zawsze te kilka punktów expa się przyda. Tutaj y, trafiamy do y, mastery. No to jest taki pas opłacany przez y, gracza. Może sobie tutaj albo za darmo jechać i zbierać nagrody, albo jak <clears throat> zapłaci y, gemami, może sobie powiększyć tą wersję i dostaje jeszcze większe nagrody. No zazwyczaj ten opłacany pas, jeżeli się gra cały czas, to się zwraca po jakimś czasie. Tutaj widać koszt trzy tysiące czterysta tych y, gemów. Y, jeśli chodzi o profil, no to mamy podzielone y, na Constructed i Limited. Constructed no to jest y, tworzenie własnego deku i tymi dekami gramy, wygrywamy z przeciwnikami z całego świata i wtedy zdobywamy coraz wyższą rangę. Limited to są drafty albo sealedy i tutaj też y, oddzielnie zdobywamy wygrane i też możemy wyjść y, coraz wyżej. I idziemy do Mastera albo z Constructed, albo z Limited. Możemy tutaj sobie też zmienić y, obrazek swojej postaci, która się wyświetla w trakcie walki jako twój awatar i pety. Też możemy sobie zmienić, jak, jak mamy jakieś inne, bo czasami się dostaje za darmo, czasami właśnie z tym y, premium tak zwanym. I jeszcze możemy sobie dokupić albo zmienić y, no, sleevesy.
No tu, tutaj mamy swoje deki. No, możemy je tworzyć, zmieniać, edytować yy, i kopiować. Yy, Jest jakiś tam limit tych deków, ale sto to jest naprawdę bardzo dużo. Nie zdarzyło mi się jeszcze, żebym uzbierał tyle deków, <laughs> żeby mi się to zapełniło. Tutaj wrócimy jeszcze wcześniej. Jeśli chodzi o to miejsce, tutaj mamy swoje boosterki, które wygramy i możemy je otworzyć. W nich są dodatkowe karty, które uzupełniają kolekcję. No ja, ja nie polecam takiego szalonego kupowania boosterków. Już jak wygra się boosterek, to można go otworzyć, szczególnie na samym początku jest to bardzo istotne, bo rozbudowuje się kolekcję. Ale tak kupować to nie, lepiej grać drafty. No i tutaj sklepik y, Wizardów. No jak ktoś ma ochotę kupować coś, to może sobie zaszaleć. No ja, ja gram od początku bez y, zainwestowania grosza, więc, więc też tak się da. Można kupić od samych gemów, które no, kosztują cztery przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć dolara w najmniejszym wydaniu, do sleevesów i do zwierzaków, więc, więc też można wszystko tutaj kupować. Wiadomo, monetyzacja w dzisiejszych grach jest coraz bardziej agresywna, więc pojawia się w każdej grze, szczególnie darmowej. No i mastery, tutaj możemy sobie jeszcze wejść na Mastery Tree i od czasu do czasu dostajemy kulę, dzięki której możemy sobie wybrać jeden ze styli i dążymy do jakiegoś konkretnego. No tutaj na przykład w nagrodę są sleevesy. Wróćmy do głównego menu. Yy, tutaj są różnego rodzaju yy, gry, które można sobie rozpocząć. No wiadomo, kosztują albo gemy, albo złoto, w zależności. I tak. Tutaj na przykład draft. Też można sobie, i, i gemy, i złoto też się takie pojawiają. Gramy do yy, siedmiu zwycięstw. Mamy trzy szanse przegranej w trakcie. Jak już trzeci raz przegramy, to nas wyrzuca z y, turnieju. No i im wyżej zajdziemy, tym większa jest nagroda.
Tutaj polecam szczególnie na samym początku, nawet jak się nie wygrywa tych draftów, to dostaje się te karty, które ak- są akurat potrzebne, bo otwieramy sobie boosterek, wybieramy jedną, podajemy dalej, więc, więc naprawdę to jest bardzo fajna rzecz. Szczególnie jak chce się rozbudować kolekcję, która no, na początku jest troszeczkę biedna i musimy kombinować, jak tu wygrywać, szczególnie z lepszymi graczami. Chciałbym jeszcze Wam pokazać yy, tworzenie deku. Zaczniemy od stworzenia deku jakiegoś prostego, tak żeby na sam początek był idealny. Wy-, wybieramy format, bo to jest bardzo istotne, bo jeśli pojawią się karty nielegalne z-, w innych formatach, no to nie będzie można taką talią zagrać. Na przykład wybierzemy s-, standard i kolor czerwony, bo czerwony jest bardzo dobry na początek. Tak, żeby jakiś taki prosty deczek złożyć. Zacznijmy od, y, kreatur. Wiadomo, jak są erki, to bierzemy erki, ale zawsze można też uncommony, więc, więc tak, żeby było całkiem, całkiem agresywnie. Złożymy jakiś bardzo agresywny deczek, żeby przeciwnik się troszeczkę smucił. Dobra, to może jakąś wampirzycę. Czerwone wampiry, niech będą. Jakieś palenie. Jeszcze więcej palenia. Wampir. Dużo wampirów będzie. O, tutaj jest jakaś erka. No, jednego goblina też zawsze można wrzucić, jakby się brakowało miejsca, więc, więc nie ma to żadnego jakiegoś wyznacznika. Jakaś zabawna sztuczka, żeby przeciwnik się zdziwił. Trochę agro stworów. Przydałoby się jeszcze jakąś bombę wrzucić do deku. To jest karta albo pomaga w wygraniu gry, albo odwraca sytuację na polu walki. Więc warto przynajmniej jedną albo dwie takie karty mieć w deku. A na początku to może uratować nawet grę przez przypadek.
Dobra. Deck ma sześćdziesiąt kart, w tym najlepiej jakby było tak od dwudziestu do dwudziestu sześciu landów. Wiadomo, im deck bardziej agresywny, tym powinien mieć mniej landów i też patrzy się na koszty. My mamy tu na przykład bardzo niskie koszty w tym decku, więc nie musi być aż tyle landów. O, jakiegoś smoczka na finisza. Będzie wesoło. O, jeszcze jednego smoczka, żeby było więcej smoczków. To też jest bardzo fajna karta do wampiru, bo wszystkie nasze wampiry nie będą ginęły razem z przeciwnikiem. Jeszcze przydałoby się troszeczkę stworków dorzucić, które mogłyby atakować przeciwnika. Może tego wampirka dorzucimy jeszcze jednego. Może tego też w sumie dorzucimy. I, i tak, jeśli się ma jedną kartę w kolekcji, to można sobie dokraftować pozostałe karty. Tutaj jest ilość kart, które można sobie dokraftować. Te karty, które nie są tak naprawdę kartami, można trafiać w boosterkach i uz-, uzbierać sobie konkretną ilość. Tworzymy dodatkowe karty i nam się zmniejsza tam ilość w, tych, w tej bazie. No i, <clears throat> i na przykład tego jeszcze dorzucimy. Wampirka. Może jakiegoś innego złego jeszcze wampirka, żeby same wampiry były. Dobra, tego. I jednego goblina z haste'em, żeby był wesoły. Zresztą to jest dobra karta. No i jeszcze dwa palenia. Dobra. No to mamy sześcio-, sześćdziesięciokartowy deck. Moglibyśmy na przykład troszeczkę zmniejszyć ilość landów, ale tutaj nazwijmy go na poczet.
Red, dobra. Mamy deczywo gotowe. Wracamy do Home i klikamy Play. I tutaj jest ostatnia gra, czyli wróci nas do tego samego decku, w którym graliśmy, w miejscu, w którym graliśmy. Tutaj są takie gry y, albo o ranking, albo for fun, albo brawlowe. Y, I eventy są na pierwszym miejscu, w zależności od tego, na co się ma ochotę, można sobie wybrać. A my wybierzemy sobie Standard Ranked i Deck Red. Rozpoczynamy. Zazwyczaj bardzo szybko odnajduję przeciwników, ale w tym przypadku może być o, bardzo szybko. Istotne jest, żeby na początku mieć zawsze dwa trzy landy. Jakąś kreaturkę do zagrania, szczególnie w pierwszej lub drugiej turze. No, removal to jest opcjonalne, ale też jest bardzo mile widziane. Zatrzymamy sobie rękę. Zaczynamy, więc zagramy pierwszą kreaturę. On zagrał landa, więc zagramy drugą manę. Pamiętajmy, że pierw atakujemy, potem sobie może coś wystawić, chyba że daje jakieś efekty temu atakującemu. I zagramy drugą kreaturę. O, Consider. Zagramy Mountaina. Atak. I jeszcze podpakujemy naszego stworka. No, ale nas załatwił. Bardzo nas załatwił. Dobra. Tu zagramy landzik. Zagramy kreaturkę. Zagramy drugą kreaturkę. Przeciwnik wstawił stwora. Możemy go spróbować zniszczyć.
I robimy atak. No i wstawił wielkiego potwora. Zagramy landzik. Nie boimy się, atakujemy. Jeszcze raz. Niestety miał warda, nie udało nam się go zabić, ale to nic. Przeciwnik już jest na sześć życia, może się jeszcze uda nam coś osiągnąć. Szczególnie z tym śmiesznym smoczkiem. Stawimy land. Taki śmieszny ataczek. Kontruje nam spela. Sprytnie, bardzo sprytnie. Drugiego spela nam kontruje. No, robi się niefajnie. Ma już dużego stwora. I zagrał drugiego. Nie. No ja teraz mogę tylko zaczekać. Nie będę atakował. Nie ma po co. Mówię, że za siedem. No to zabiorę kartę. Wstawię sobie stworka.
I zaatakuję jednym typem. No i skończę turę. Atakuje mnie za siedem. No ja mogę wpuścić. Moja tura. No szkoda, że coś fajnego nam nie doszło. Moglibyśmy nawet spróbować wygrać. A tak to tylko poranimy typa. Dobra, no to nie ma co atakować dwoma. Wybierzemy tylko tego. Musi blokować. Stawię sobie landzik i na tym zakończę. No, robię sobie advantage na instancie, nieźle. Sprytnie jak atakuje mnie. No nie, pewnie mogę blokować? Nie, mogę. No to blokuję. Dziwny taki atak. Musi mieć jakąś odpowiedź na Stingera. Moja tura? Ciekawe. To robimy pocisk. Tak, by to wymyśliłeś, żeby mnie wrócić na rękę. Czy ja no coś na to mogę powiedzieć?
To wróci. Miał jednak za zabawkę. Co by tu teraz wymyślić fajnego? Nie no, skończymy turę. No teraz sobie zrobił defensywę całkiem niezłą. Ja niestety muszę blokować. Tak, nie opłaca się dodać statystyk. Tym też go nie zabiję. No to jeszcze możemy wstawić tego typka. I skończymy. Jeszcze jedną turę przeżyjemy. <laughs> Jakiś typek osiem na cztery. No trochę nam to nic nie da. Możemy mu co najwyżej zabić stwora, więc już skończyliśmy grę. Ale to tak sobie strzelę. I jeszcze tym na koniec.
Nie, to nawet nie ma sensu strzelać tym. Możemy się w takim przypadku poddać. Ale gra była naprawdę wyrównana, choć złożyłem deck pięć minut na kolanie. Zatem dziękuję Wam wszystkim za uwagę i mam nadzieję, że troszeczkę teraz wiecie na temat gry i jak mniej więcej złożyć swoją pierwszą talię, jak zacząć grać, czym najlepiej. No jeśli chodzi o kolory, to sami wybieracie kolor, który Wam najbardziej odpowiada. Na początku najlepiej jakby to był taki jednokolorowy, a później możecie dodawać kolejne kolory, które Wam się spodobają. No, dziękuję za uwagę i trzymajcie się.